Internet to źródło wiedzy, co wie chyba każdy. Dzisiaj zaczerpniemy dawkę nowej wiedzy za to z gifów i krótkich filmików, które mają nam przekazać jakąś nową wiedzę. Ile w tym będzie nowej wiedzy? Zobaczymy. Jeżeli ten film wam się spodoba i będziecie chcieli więcej, to zostawcie łapkę w górę, ponieważ jak dobimy 5000 łapek w górę, to nagram kolejny odcinek z tej serii. A więc lecimy. To, co się tutaj dzieje, to zrzucanie płynu albo po prostu zwykłej wody na monetę. Fajnie jest tutaj pokazane to, jak się zachowuje woda w takim wypadku, czyli rośnie z niej taki bąbel, co w sumie w dużej skali wygląda surrealistycznie. Znaczy surrealistycznie to znaczy, że mega realistycznie, ale nie wygląda to realistycznie, okej? Wygląda to na pewno tak obco, tak samo jak to, że ta jakby kropelka tak poleciała jeszcze po tym. Najłatwiejszy sposób na zaparkowanie, czyli kiedy macie troszeczkę miejsca na swoje auto i co, to będzie parkowanie na kopertę? Prawdopodobnie tak, więc mamy prosty schemat. Zbliżacie się tyłem do auta, co oczywiście nie jest trudne do zrobienia, i stykacie się lusterkami. Dwie stopy pomiędzy jakby ich lusterkami a wami, czyli jakby nie chodzi tutaj o dosłowne stopy, tylko o jednostkę miar amerykańską, ale ile to jest, to nie pamiętam. Czy to jest w ogóle zrobione w 3D? Tak, to jest zrobione w 3D. I uwaga, cofa normalnie na pełnych kołach. Kiedy na środku będzie tablica, trzeba kręcić kierownicą w lewo i robi się takie coś. Okej, ciekawy sposób. A tu jest pokazane to, jak budynki bujają się w zależności od tego, jak bardzo drga podłoże. Czyli ma to na przykład znaczenie w jakichś krajach, gdzie trzęsienia ziemi są na porządku dziennym. I jest też pokazywane to, jak ich wysokość oddziaływuje na jakby przebieg całego bujania. Czyli im wyższe, tym bardziej się buja, to jest oczywiste. Ale co jest najciekawsze, to nie jest tak, że każde bujanie buja jakby tym najwyższym najbardziej. Tylko wolne bujanie buja jakby najwyższymi budynkami bardziej niż mniejszymi, a szybkie bujanie mniejszymi bardziej. Jakby okej. A to jest jakiś tip odnośnie tego, jak należy uderzać na bilardzie w kulę. Czyli w które miejsce wycelujecie, tak poleci kula. Czyli on teraz wycelował troszkę nie do końca w bok kuli, a troszkę tak od spodu jeszcze. I tak samo teraz jeszcze niżej uderzy i co mu to da? No da mu to, że kula się obraca o wiele bardziej podczas lotu i to w ogóle w inną stronę. No i jest to dobry sposób na proste wbijanie, czyli jeżeli chcecie prosto po prostu kulę wbić. Jakby ja nie jestem jakoś szczególnie zły w bilarda, ale nie myślałem o takich rzeczach za bardzo. Jak wydostać się z ruchomych piasków? Czyli po pierwsze nie panikujcie, ponieważ piaski jakby naturalnie nie powinny was wciąć, jeżeli się nie będziecie merdać. Działa to trochę jak taki śluz, z tego co można zauważyć z prezentacji. Nie możemy prosić znajomych, żeby nas próbowali wykopać, no bo ej, zaraz, takie coś trzeba robić. No ale jakby było pokazane, że kumple nas nie wyciągną, więc trzeba delikatnie rozkopać sobie miejsce na dole, potem się położyć na tym piasku i spróbować wypłynąć Okej, niezły lifehack. Ja jeszcze nie napotkałem nigdy w życiu na ruchome piaski, no bo w sumie gdzie w Polsce takie coś, ale jak wy byście napotkali, to może wam to uratuje życie. Kto wie. A to kula do kręgli w maszynie do... Ej, to nie jest kula do kręgli, o co chodzi? <laughs> To jest po prostu jakaś kula z ubrań i pokazana jest maszyna. Maszyna, co ja gadam? Pralka jest pokazana. I teraz mamy pokazane różne tryby mycia, czyli jakby jak się zachowuje ta rotacja pralki. No i na przykład są tutaj opisane jakby chyba te różne tryby. Gdybyście sami nie wiedzieli, co one zmieniają, gdybyście używali pralki, bo ja nie używam. Ale jakbyście używali, to przynajmniej teraz <laughs> będziecie wiedzieli, o co chodzi. Jak szybko możesz pracować w Excelu? No Excela chyba każdy z was zna, bo każdy ma w szkole przynajmniej. A to są jakieś skróty klawiszowe. To jakby nie wiem, czy to jest nam potrzebne. Prezentacja tego, jak wygląda 60 FPS-ów kontra 30 kontra 15. Dobrze to wizualizuje skalę. Ośmiornice nie mają kości, więc potrafią się prześliznąć naprawdę przez małe szpary. Tutaj jest właśnie pokazane to, jak sobie radzi ośmiornica z przechodzeniem od akwarium do akwarium. Jest jakiś taki tor przyszykowany, żeby chyba sprawdzić jej możliwości mobilne. No przeciska się. Podobno ośmiornice potrafią otworzyć słój nawet, więc coś takiego nie powinno być problemem. Znaczy, no tu mówimy bardziej o predyspozycjach fizycznych przy przeciskaniu się, ale ciekawe, czy na przykład one mają takie coś, że nie mają klaustrofobię? A to co? Zaraz, oni robią jakieś jedzenie, czy ja dobrze rozumiem? Tak. Oni robią na pewno jakieś ciasto teraz, ale jest to jakiś chyba taki... A, no właśnie, pokarm dla pszczół. Właśnie coś mi tutaj nie pasowało w tym wszystkim. Kładą im takiego fileta i niech się żywią. <laughs> Okej. A to co? Co to jest? To są jakieś magnesy? Aha, to są magnesy, ej. Czy on w to uderza, czy odpycha? Co jest? A to? Wycinają... Co to jest? Co to jest? Aha! No tak. Fajnie to wygląda w środku, nie? Takie satysfakcjonujące trochę nawet. No i macie takie kawałeczki. No nice. A to? A nie do końca kumam, o co tutaj może chodzić, bo powiem wam szczerze, że czy on chce to po prostu obwiązać, żeby mieć ten jakby garnek na lince? Tak! Aha! Ej, to jest dobry tip. O nie, co tu się dzieje? Co jest? Czy jego to nie irytuje? A to? Jakiś trening? Aha, trening siatkarza, że po prostu rzucają mu o to i ma mniej czasu na reakcję. Siatkarza, bramkarza chciałem powiedzieć, sorry. To są białe komórki, które jakby atakują bakterie. Uff, to nie wygląda na pewno najlepiej. Aluminiowe puszki. Ktoś zdrapuje całą farbę po to, żeby teraz co zrobić? Aluminium tworzy w reakcję z tą cieczą, tak? Dobrze rozumiem? Co to za ciecz została nalana? Bo nie doczytałem. Ej, nie. Co jest? Aha, rozpuścili jakby chyba aluminium i została sama taka torba od środka, która pewnie odgradza to, żeby jakby wasz napój nie stykał się z aluminium, no bo aluminium wcale nie jest okej dla zdrowia.
Co to jest? Po co ktoś to zrobił? Co? To jest model postaci, która podnosi <laughs> wiadro i kuca z nim. Dlaczego ktoś to zrobił? Aha, bo jest to pokazane, jak powinno się i nie powinno podnosić ciężarów. Czyli żeby nie wywierać jakby siły na tej części pleców, tylko bardziej na nogach, żeby na prosto podnosić. No to tak jak się ciężary podnosi. W sumie racja, jakby teraz rozumiem. Zastanawiałem się, po co ktoś taki model stworzył. Różne warianty kawy. Espresso, ciepła woda. Aha, jest napisane teraz, jakie jest. To jest latte, czyli mleko, pianka, cappuccino się różni tym, że jest więcej pianki, mochaccino w ogóle jest sama pianka, czerwone oko, drip coffee, co to znaczy? Czekolada to będzie pewnie mocha, okej. Jak drony mogą być użyte do tego, żeby sadzić milion drzew dziennie, czy 100 tysięcy? 100 tysięcy chyba. Latają sobie nad jakimś obszarem, no i w sumie jakby faktycznie, aha, idąc po schemacie, po prostu jakby wyrzucają ziarenka. To jest dobre, ale ciekawe, kiedy ktoś coś takiego zrobi. A może już coś takiego jest? Jest symulacja nawet rośnięcia. No fajną animację zrobiliście, no fajnie, fajnie, no co mam powiedzieć, no. Jak powiem, że nie fajnie, to komuś się smutno zrobi. Jak blisko nagrywają ujęcia ptaków. Aha, na tym, rozumiem. Ale to wygląda, no. No jeszcze jakiś w miarę okej aparat z małym kątem i przybliżeniem i naprawdę można super sceny robić. Co się dzieje pod spodem stacji? Aha, czyli jakby jest tutaj pokazane to, jak jest magazynowana benzyna na przykład. No czyli widzimy, że to, co jest na górze, to tylko jakiś taki mały urywek tego, co jest na dole. Ciekawe, ile cystern potrzeba do tego, żeby taki cały baniak wypełnić albo opróżnić. 75-milionowy ząb tyranozaura jest przygotowywany do pokazu? Co on robi? Aha, rozumiem, on go tak szlifuje, żeby nie było w nim niczego odstającego. No a potem to będzie... A, malował nawet. Co? No cóż, to się nazywa lekki cheating w sumie, ale jest doprowadzony w miarę do porządku. A tu mamy pokaz z mapą, który obrazuje nam to, że mapa, jaką na co dzień widzimy, na przykład na Google, to mapa, która wielkościowo średnio pokrywa się z tym, co jest w rzeczywistości. Czyli na przykład można popatrzeć, że Rosja jest o wiele większa niż Stany, ale kiedy sobie to przybliżymy i damy w odpowiedniej szerokości geograficznej, no to okaże się, że wcale nie jest aż tak duża różnica w tym wszystkim, a sekret tkwi w tym, że Ziemia jest kulą i kiedy chcecie zrobić mapę taką płaską, no to delikatnie kontynenty będące na górze i na dole się rozciągają i sprawiają wtedy wrażenie, no takich większych, kiedy w rzeczywistości, no widzicie. Stany Zjednoczone i Madagaskar są tej samej wielkości? To nawet mnie zdziwiło, okej? A już o tym wiedziałem w ogóle. O tym, że Mapa nie do końca jest taka dokładna. Jak chodzą psy? I pewnie będą też inne zwierzęta pokazane. Amble? Co to jest amble? Okej, dalej nie <laughs> wiem. On chodzi raz jedne, raz drugie. Tak jakby wcześniej pies miał po trzy łapy na ziemi nawet. Sorry, nie doczytałem opisu. Jakby coś mi wcześniej już nie grało. Teraz się dopiero sprawdzałem, że to wszystko to są psy. Tylko różnie chodzą jakby. Czyli truchtają, albo chodzą spowoli, albo zaraz będą pewnie biec sprintem. Czemu ktoś zrobił taką symulację? Nie wiem, musiał mieć wenę. A tak wygląda bieganie. No prawie jak koń. Prawie jak koń, to dodałem komentarz od siebie. Czy oni pokazują, jak się przenosi dom? Prawdopodobnie tak. Albo stabilizują ten dom, bo widzę, że w opisie jest napisane. Albo robią studnię. Ale co wychodzi finalnie? Ja wiem, o co chodzi. Oni tutaj chyba wylewają cement albo będą coś w ten deseń, żeby po prostu utwardzić grunt pod domem i robią to takimi rurami. W taki właśnie sposób. Biegną na maratonie, a ludzie na ulicy, co oni tam robili w ogóle? Co jest? Aha, bo nie ma pasów, a to jest jakaś ważna ulica i tu jest policja, która ich po prostu przepuszcza raz na jakiś czas. I oni jeszcze pokazują strzałką, gdzie powinni biec maratończycy. Te obydwa cuby są tej samej wielkości. A co jeżeli by wyciąć z jednej dziurę i wtedy tą drugą przeciągnąć przez pierwszą? Obracają nimi, okej. Jakby teraz cień nam pokazuje, że... O, właśnie to, co chciałem powiedzieć, że to zmieściłoby się w tym. Więc teoretycznie kwadrat przez kwadrat mógłby przejść. Tak bardzo teoretycznie, no bo widzicie, to jest takie trochę już tutaj na krawędziach naciągane. Albo tak. Jak działa airbag, czyli spadający melon na poduszkę, a melon bez airbagu, o kurcze. Chodzi tutaj o to, że airbag powinien wstrzelić w odpowiednim momencie, bo jak wyskoczy za późno, to będzie właśnie takie coś. O, całkiem ciekawe. Ale po co komu kostka w kostce? Czy to jest magnes? Magnezjum? Nie, to jest jakiś po prostu chyba rodzaj. I wychodzi na to, że ta... Aha. No, jakby nic dziwnego w sumie. I znowu mamy podnoszenie obiektu poprawnie. Nie wiem, dlaczego to tu jest. Tak wygląda korek. Okej, fajnie, fajnie. A to? Molekularna fundacja? Oni tutaj coś zrobili na czymś, ale na czym? Co jest w ogóle? Co? O co chodzi? O co chodzi? W jakiej to jest skali? Powiecie mi już? Aha, okej, to nieźle. A to co to jest? Aha, to jest zasada, jakby tak działa rewolwer. Czyli ma tutaj taką, widzicie, prostą w miarę zasadę działania. To znaczy w momencie, kiedy pociągacie za spust, to to się rusza, a ten mały cypelek obraca całym magazynkiem. No i cóż, dzisiaj to by było na tyle. Zostawcie łapkę w górę, chcecie więcej odcinków z tej podserii. I widzimy się już niedługo, bo jutro o 10:30. Cześć!